Dr. Stone to stosunkowo nowa seria o dość niecodziennej tematyce, bo gdzie indziej bohater buduje świat od epoki kamienia łupanego, stuk stuk, do współczesności, gdzie pełno elektroniki, elektryki, telefonów i laptopów. Ale to już pewnie wiesz, skoro tu jesteś. Na pewno o wiele bardziej interesują Cię ciekawostki z serii. Uwaga na spoilery z mangi. W dzień petryfikacji Senku ma 15 lat i 150 dni. Tytuł serii odnosi się do rzeczy, które są bardzo istotne dla bohaterów w danym momencie i tak je nazywają. Przykładem jest mydło, na którym pierwszy raz tego stwierdzenia użył Taiju, nazywając mydło doktorem Stone'em. Polecam zwrócić uwagę na minę Senku. Jest bezcenna. Grzywka Senku po petryfikacji podziela się na dwa. To mały szczegół, ale pewien smaczek dla fanów serii i warto to nadmienić. Senku co jakiś czas odnosi się do gier takich jak Monster Hunter, Dragon Quest, Cywilizacja czy też Mario, gdyż autor mangi jest z tego co mi wiadomo ogromnym fanem szeroko pojętego gamingu. Nawet pomysł na petryfikację został zaciągnięty z Dragon Quest V. Senku najczęściej używa zwrotu 10 miliardów procent, gdy jest czegoś bardzo pewny. Biologiczni rodzice Senku zmarli, gdy miał 2 lata w 2006 roku. Senku miał się nazywać Gaku Shiraishi. Postacie z serii często używają małżeństwa Senku do żartów, tak samo jak rozwodu, który nastąpił kilka sekund po tym małżeństwie. Na świecie po petryfikacji istnieją jeszcze inne wioski, które nie zostały pokazane w anime. Istnieje broń petryfikacji, która prawdopodobnie kiedyś zmieniła wszystkich w kamień, a teraz jej części spadły na ziemię z nieba. Domniemanym antagonistą serii jest Y-Man, który prawdopodobnie znajduje się na Księżycu. W tym samym czasie, kiedy Senku uwolnił się z kamienia, uwalnia się Xeno i tworzy kolonię amerykańską. Seria uraczy nas jeszcze minimum jedną petryfikacją. Taiju i Yuzuriha wezmą ślub. Istnieje reboot serii opowiadający o życiu Byakui. Po wyjściu z petryfikacji ludzie są u szczytu formy i mają zwiększony metabolizm. To by było na tyle. Jeśli interesuje Cię taka forma, daj znać w postaci subskrypcji czy też komentarza.